Dzień dobry, witam Was dzisiaj z Synaju, gdzie będę jechał o jednego fraga, którym mam skończyć zadanie dzienne. Właśnie ten frag ma być zrobiony czołgiem ciężkim, czyli oczywiście będą tygrysy, a rzuciło mnie po prawej stronie mapy, nie tam gdzie z reguły nie wyrzuca, i mogę sobie jechać za kamień, skąd mogę sobie pokampić, porobić fragi, zarabiać punkty. No jadę tutaj w kierunku bobsleja przy punkcie A. Udało się przejechać właśnie na ten bobslej, co nie zawsze się udaje na początku bitwy, tak, ale później już mogą być problemy, dlatego że mapa wcale nie jest aż tak duża i można sobie strzelać z respa na resp i każdy pojazd, który wyjedzie za daleko, to ryzykuje taki gracz utraty pojazdu. Pierwszym, który w bobsleju mi się pokazał, to był Waffenträger. Dostał obrażenia, za nim stoi Tygrys H1. Też dostał krytyka. No tylko strzelec i tylko ładowniczy, trochę mało. Pokazał się jeszcze M51, w końcu zrobiony frag. No niestety straciłem gąsienicę, oczywiście włączone naprawy. Będę próbował podjeżdżać do Waffena, no a zza kamienia wyjechał Tygrys. Pokazał przednie kółko i dostał za to karę. Tak się nie wyjeżdża, bo kończy się to tak jak było widać na obrazku. Waffen prawdopodobnie już się naprawił. Próbuje robić side scrapa. Pokazał się na respie następny M51 i w tym momencie Waffen wyprzedził mnie ze strzałem, zrobił mi obrażenia, wystawiam dym, włączam naprawiarkę. Będę próbował się tutaj bronić przed tym Waffenem, do którego podjechał nasz Teciak. Teraz on się z nim męczy. Za chwilę naprawy powinny się skończyć, ale się nie skończą, bo M51 na respie wstrzelił się przez dym, a ja za Waffena dostałem asystę. No i teraz następny pojazd, trzeba nim przeskoczyć na ten bobsleigh.
I trzeba przy tym uważać, żeby samemu nie zaliczyć. Tam na pewno przy respie jest ustawiony ten M51. Właśnie się wyświetlił. Wyjechał za tego domku. Tam miałby osłonę. Złapał obrażenia, nie ucieknie. Ponowny strzał i M51 zniszczone. Miałem tutaj dużo szczęścia, że MK do mnie nie strzeliła, nie zdążyła strzelić. A to jest właśnie taka sytuacja, o której mówiłem, gdzie te przestrzały są praktycznie przez całą mapę. Na szczęście dla mnie tym razem to ja byłem górą. Coś tam się dzieje na punkcie C, a do punktu A podjeżdżają dwa średniaki i prawdopodobnie będziemy go za chwilę też tracili, bo nie ma tam nikogo przy punkcie, nie ma też nikogo na górce przy punkcie B, kto mógłby pilnować kapa A. No i tak, tutaj trzeba tylko jeszcze spojrzeć, czy bobslejem nikt nie jedzie, a ponieważ jest pusto, to będę chciał się dobrać do tych średniaków na punkcie. Za chwilę powinienem mieć już przestrzały na nie. Nie wiem, czy tędy, czy spodziewają się, że ktoś tędy przyjedzie. No i jest PZ 4, jest tam jeszcze Teciak. Teciak podjechał trochę dalej i strzela się z jednym z naszych, więc ja będę najpierw na kapie. Punkt zbity. No i niestety nasz gracz tutaj, nasz czołg zginął. Na szczęście Teciak pomylił się przy tym strzale i przepłacił to kolega utratą czołgu. Teraz to ja przejmuję punkt. No i podświetlony następny M51. Tym razem ustawił się tak, że jest za tą skałą i namierzenie go jest praktycznie niemożliwe. Próbuję jeszcze strzelać lobem, tylko że tutaj ten lob jest zbyt płaski i przez skałę nie przechodzi, nad skałą nie przechodzi. Strefa zajęta, M51 wystawił dym.
A bobslejem jedzie w tą stronę niszczyciel. M51 zginął, więc już tutaj będzie od tej strony bezpiecznie, a przede mną jest sztuk. Pomyliłem się ja, pomylił się on, tylko że teraz to ja prędzej się przeładuję i niszczę sztuga. Mamy przejęte dwa punkty. Czerwoni przejęli punkt C, no ale cały czas ich pasek spada. Bitwa powoli dobiega końca. No i okazuje się, że nie bardzo było tutaj do czego strzelać. Wszyscy prawdopodobnie pojechali albo środkiem, albo na punkt C. A ja mam zrobionych tylko 6 fragów. Chociaż bitwa rozegrana dość dobrze. Wywalczony punkt A, obroniony. Całkiem udana ta bitwa. No niestety nie ma to przełożenia na fragi, ale okazuje się, że tych 6 zrobionych trafień wystarczyło na zajęcie pierwszego miejsca, no i dokończenie oczywiście zadania. I tak z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!